Record widzę, skurwysyn. O kurwa, Tomek. Tomek, a, pająk, pająk, pająk! Pająk na plecach!
<laughs>
<laughs>
<laughs> Kamery nie macie.
Oj, chuj.
Ej, żyję, żyję! Halo! O.
I co? Co tam pisze?
<laughs> Ja pierdolę! Ja pierdolę!
<laughs>
Idź do Myzieksa, idź do Myzieksa.
Myziek, skocz tu na chwilę. Będziesz musiał to wyblurować, ale chyba.
No, weź to wyblurować.
O! O, ej, chłopaki.
Weź sobie to obkręć.
A jest film?
Fail to extract.
He?
A czemu nie ma filmu?
Pisało fail to extract.
Widzisz?
Czemu nie ma filmu więc?
Nie wiem.
Czemu dostaliśmy 1000 dolców, ale...
Chuj wie.
No, pokażę się Myzieksowi.
Ale 1000 viewów mamy za to. Patrz, Myzieks.
N I R G.
G. No, weź to wyblurować.
Reg.
Wybluruj to lepiej.
Dobra, czekajcie, chodźmy sprawdzić. O, możemy pójść się położyć spać, to chodźcie.
Ale 1000 viewsów dostaliśmy.
No.
Jest moja kamera? <laughs>
Ja kupię mikrofon. <clears throat>
A co mikrofon daje?
Więcej chyba dostajemy tych.
Lepsza jakość wideo.
Po pierwsze jest dźwięk wideo w filmie. I po drugie chyba więcej viewersów mamy.
Nie.
Dominik, kurwa, oddawaj.
Ja zabrałem. <laughs> Serio mówię, nie zabrałem, kurwa.
A, macie voice'a rozjebanego.
To...
Gdzie to jest?
Nie wiem.
Voice'a się rozjebał.
Myziek, ty nie słyszysz nas, nie?
Raz słyszę, raz nie. To jest najgorsze.
No to jedną grę gramy tutaj na Discordzie.
Tu się da kurwa klękać.
No wow, da się.
Gdzie ten mikrofon?
Dobra, odlatujemy!
Afera mikrofonowa. Jak widzimy na załączonym obrazku, 4 geni wybiera się.
Ale jak się dowiem, że to ty zajebałeś tym...
Ej, utknąłem! Pomocy! Utknąłem w tym!
<clears throat> O ja pierdolę.
Ej, ale szkoda, bo tu chłopie takie klipy fajne były.
No.
A nam tu usunęło.
A to takie... Ale to imersję tak psuje, że my gadałem przez Discorda, tylko szkoda, że ta gra jest zepsuta.
No.
<clears throat>
Uuu, jupi!
No dopiero
Ale to boli, ała!
Ale 102 metry, widzowie. Dobra, lecimy dalej.
What's poppin' g g g g g.
Zrób mi nie żartu.
Co ty gadasz, ludzie?
Co ty gadaj, Myziek? Błagam, wstaw to na YouTube'a.
Wstawię to.
No i zajebiście.
<clears throat> O kurde, moje gardło.
Wow!
Wyjść?
Ale Adam mały.
Wow, schody!
O, nagraliśmy coś strasznego, super. Schody.
No.
SCP któreś tam, któreś.
To jest wyjście.
Wy jesteście.
Na schodach.
W jakich schodach?
Na wyjściu. Nie tędy.
Nie wiem, ja tam eksploruję. Przecież ja mam dalej film Something Scary. Bez kitu na jakichś schodach.
O kurwa. Weź to, weź to, weź, biegnij w to, biegnij to ktoś. Weź to, biegnij. No, ale żeś kurwa jebał.
Ej, ja coś podniosłem.
O co to za czarno? Daj mikrofon, daj mikrofon.
Lakardium <clears throat> w pierdosa.
Teraz drugie schody, tam jest nasz statek, widzowie. Jak tutaj widzimy, skaczemy zaś na główkę. Iu. Ała, o, kogoś tam widziałem, Myzieksa chyba.
Nie.
O, i czarnuchy. Co tam?
Dobra, chodź, nagrywasz, nagrywaj mnie, nagrywaj, nagrywasz, nagrywasz?
Nie ma sensu marnować baterii na ciebie.
Dawaj, ja się o to odbiję, ja się od tego odbiję.
Ale ja już się odbijałem na filmiku.
No śmieciu!
Oj. <laughs>
Kto mnie wepchał?
To leży i gdzie?
A tu się da powalać kogoś, czy co?
Da się.
A.
No mnie wepchał na tą maszynę. Ktoś.
No i dobrze.
Zbierałem. Ty żyjesz, czy nie, Myziek?
No nie, bo ktoś mnie wepchał na te kręcące się koła.
<laughs> Co zero.
Babik. O, chodźcie do pajączków.
Gdzie wy jesteście?
Tutaj. Siema, nyger. Ej!
Zgubiłem się.
Ej!
Zgubiłem się.
Ja nic nie mówiłem.
Ej, bo wy chyba nie chcecie zostać zwolnieni, nie?
A widzę cię tu. A za co niby zwolniony? Hmm?
Za ten.
No za co?
No. Za to, że nie przekroczyliśmy <clears throat> 3000.
Czego 3000?
No, viewersów.
Aha, wiesz?
Gdzie wy jesteście, kurwa? Tu.
To wiesz, że my musimy z tego mieć 2000.
A tu.
No.
To jest łatwe. No tutaj jesteśmy, debilu ślepy. Chodzić za nami i się pytać, gdzie jesteśmy.
Kurwa, idźcie do statku, jak skończyliście nagrywać.
Które wybieramy?
A jest z przodu.
No debil.
No co?
To zginął.
Nie, żyję.
O kurwa! Goni mnie coś! Goni mnie coś!
<laughs> Lalka z nożem go goni.
Jak morderca on the track!
Opsi.
Jak morderca. Patrzcie, widzowie.
Ja pierdolę!
Zakąsuj go! O kurde, nie bij, nie bij, nie bij!
<laughs>
Uciekajcie! Oj, ucieka.
O.
Nara, nara, młody, nara. Pa, pa.
A gdzie kamera?
Jak się wystraszyłem!
Dobra, idziemy dalej.
Jak ja na fotelu poskoczyłem!
Co my?
Gdzie kamera? Ile nagrałeś?
Możemy już wracać. Ja mam. I 44 filmu jeszcze mamy, ale już możemy wrócić. Piszę. Ej, mam tu coś! Mam rurę, chłopie! Chodź tu.
Ej, to może gdzieś tu jest moje ciało.
Rura! No tu już swoje ciało. Właśnie Adam na nim stoi.
To są kości! Aha! Ty, bo my Zieksa chyba znaleźliśmy, wiesz? Patrz.
<laughs>
Ja pierdolę.
Z kości go opędzlowali. <laughs> Jaki babik.
A to mnie tak wysrało?
No, aż tak chyba.
Ja pierdolę.
Do statku idźcie.
Dobra, widzowie, idziemy do...
To dopiero to my.
Co jest?
Za tobą! O nie! Puść kamerę, puść kamerę.
Jak się stąd wydostać?
Umarłeś?
Nie da się, puść kamerę.
Puściłem. Jakieś gówno.
No co, pies mechaniczny.
Jest mechaniczny, ty się coś debilu. Kamerę opuściłem jak coś.
O kurwa, o kurwa! Go coś łapie.
No i...
Kogo?
No do GG. No i przegraliśmy.
Ale zdadałem.
No.
Akurat kiedy nagrywamy odcinek, to my musimy coś zjebać, nie? A tak po całości. Ale tak po całości musimy coś nagle zjebać, nie?
Ej, nazwa odcinka Epic Fail w naszym wykonaniu.
To dawaj, to git.
Tak, nigdy nie znalazłem nic do robienia ze swoim życiem, jak nie żyję.
Aha. Czyli tak naprawdę to wszystko był zły sen.
<clears throat> No.
No to nieźle.
Nieźle. A pisze mi next step to jest invite friends.
O, moja kamera. No nie wiem, ja tak robię klimatyczne odcinki tutaj, a co? Gówno się wywalamy jak nie wiem co. Wyjdziecie?
No dobra.
Ludzie, synek mi będzie skakać, wyzwijcie straż pożarną, proszę was! Synek mi skakać, wyjdziecie!
<laughs> Mamy 8% filmu jak coś. No tak mi leci na łeb.
Ej, dobra, sprawdzimy, czy działa ten voice chat, nie? Jeszcze raz.
What's up, my friends? Hello.
Halo,
Hello,
Mi chyba też.
słychać mnie?
koleżankę, do you... Ja naturliś, a wy mnie?
A wy?
No ja tak. Halo, Filip.
Filip? Filip, powiedz coś.
A ty, Dawid? Czy Tomek, <laughs> zapomniałem.
Dawid.
<laughs> A, ciebie słychać, Filipa nie słychać. Dobra, w niego wywalone zresztą, gadamy w grze.
No dobra.
Dobra.
Jebać Filipa. <clears throat> To jest kurwa jebana.
<laughs> Sigma.
Do szczania.
Okaże się, że on słyszy, tylko... Ty, ej, okaże się, że on słyszy, tylko nic nie gada.
Coś się zdarzało.
Co ja? Co ja, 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 co ja?
O kurwa, on to słyszy, ej, bo tam w ogóle ślimak z War Thundera przychodzi.
No właśnie widzę.
Dobra, trzeba Pizda za zero, druga pizda za zero.
Hello there. Nice to meet you.
O, idziemy prosto, to jest ten sam koncept.
To jest inny koncept.
Okej,
To jest
Ale
zamknij mordę, ciebie słychać jak nie wiem co.
inny, inny.
Ale kto ja?
Nie, Filip, drze mordę mi do mikrofonu.
Co? Mogę się bardziej przez ci mordę, chcesz?
Z przyjemnością.
No i co, tak nie chodzisz? No tu.
Spierdalaj.
A gdzie masz mikrofon się? Kameraman?
Ty, bo mi zostało 1/4 HP.
Dobra, tych śmieci tam zostawiłem, oni sobie pochodzą sami.
Panowie, halo, panowie.
Biegnie coś, pomóż!
<laughs> Ja pierdolę!
Pomóż!
Go wpierdala, go wpierdala, panowie!
Pomocy! Pomocy!
Go wpierdala!
Pomocy! Nie ma...
Go wpierdala!
Pomocy! Pomóż! Pomocy!
Ale go wpierdala, panowie!
Pomocy! Help me! Please help me!
Co to jest?
Jaka szkoda.
Nie! No kurwa! Nie! Puść kamerę!
I to samo zjadło.
A tu Myzieks jeszcze żyje?
No.
Myzieks, a ty musisz coś jeszcze nagrać?
Tak.
Tak.
A ja nagrałem przecież, jak Dominika wiesili.
Nie, nie wisili.
A to czy...
No.
<laughs> Ale nie, Dominikę też powiesiło. To był czerwony, Dominik.
Co? No ja.
No.
Następny odcinek Hide and Seek CSGO. Kurwa.
Ty, ale ta latarka jako fizyka ma.
No właśnie widzę, kurwa, jak to się kręcił.
No.
Myziek sam iść do laserów, czy musisz coś nadal nagrać?
A czemu do laserów?
No bo tam w prawo potem masz wyjście, jak już nagrałeś. Powinno być wyjście, a jednak nie ma.
Mogę jakoś i wyjść na inną perspektywę?
A nie jest.
A mogę, dobra.
Już wszystko nagrane jest?
No.
No i git. To nagraj, jak wracasz do domu. Powiedz, nie wiem, zostałem sam, nie mam kolegów. <laughs>
Słuchajcie. Zostałem sam. Wszyscy moi
Ale w grze to powiedz, żeby na kamerze było słychać.
Ale już jest nagrane to wszystko.
A, no to git. Ale to możesz i tak nagrać nadal.
A no dobra.
Masz za plecami.
Słuchajcie. Zostałem sam. Moi wszyscy koledzy zginęli. No jaka szkoda.
Gdybyś miał jakiś.
<laughs>
Śmieciu, śmieciu.
O Boże, nikt to będzie na YouTubie, błagam. Dawaj.
Nie no, na ciąga trzeba wrzucić Myziek, co?
Zrobimy się tam.
O, jaka szkoda, że wszyscy umarli. No cóż.
Dobra, ja tu robię jako jedyny content.
<clears throat> Jebać ich.
Aha!
A, no dobra.
Aha, no to masz panu na Discordzie.
Klikaj, a nie Myziek!
Odlatuj.
Myziek!
Co?
No nikt nie żyje, klikaj!
A, czekaj, bo trzeba guzik kliknąć, zapomniałem.
<laughs>
No cóż, jaka szkoda, nie żyją.
Na ławce?
Gdzie kurwa ławka?
Kurwa, na ławce, siadźcie sobie na ławce.
Oj, to się nie zmieściło.
Ja pierdolę.
Co się stało, Myziek?
Dominik, to ty jesteś niebieski.
Co stało?
Tak.
Ja pierdolę.
Co się stało? <laughs>
Co stało? <laughs> Aha.
No i czemu to jest tak zbugowane?
Ale za to dostaliśmy 2000 lajków.
Chuj wie, ale to... No ja się nie dziwię.
2000 tych.
Aha, no bez kitu.
Ale czemu? No, przecież to o to chodzi, żebyśmy to mogli oglądać, a nie.
No, o to chodzi.
No to jest głupie takie coś.
Ja pomysł, nagrajmy wstęp.
No to się baguje, no.
Weźmy nagrajmy wstęp, jak wchodzimy do tej.
Po co ci wstęp?
Ojej.